Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam się z Wami w kolejnym odcinku Tajemniczego Ogrodu. Witamy się razem z Lisą i na początku chciałam Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że tak w dużej liczbie wzięliście udział w głosowaniu na to, z kim Lisa będzie miała się związać. Przypomnę, że mieliśmy trzech kandydatów. Tutaj był Dylan, był Lizardo i był Pierre. Powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że tyle osób będzie głosować. I jeśli chodzi o Dylana i Lizardo, to naprawdę głosy szły bardzo, bardzo równo. Przez długi czas nie miałam pojęcia w zasadzie do samego końca, kto wygra, ale wygrał Dylan. Przypuszczam, że część z Was się cieszy, inni może troszkę mniej. Mam nadzieję, że historia, którą przygotowałam dla Lisy i Dylana, Wam się spodoba. Oczywiście wiem, na pewno czekacie na to, co się wydarzy i obiecuję, że już pod koniec tego odcinka będzie cutscenka, na której zobaczycie, jak tam się to wszystko potoczyło. Mam też nadzieję, że ci, którzy głosowali na pozostałych panów, też dalej będą z przyjemnością śledzić losy Lisy. Dobra, kochana, wstawaj, mamy nowy dzień i dzisiaj zajmiemy się troszkę wszystkim, czym zająć się trzeba. Na początku zaczniemy od opłacenia rachunków, bo masz je nieopłacone. Ach, właśnie. Chciałam Wam jeszcze pokazać, że były tutaj malutkie zmiany, jeśli chodzi o dom Lisy. Przesunęłam go trochę i tutaj powstała taka część. Tu mamy grilla i mamy stolik z taboretami. Tutaj taką, taki fotel huśtawkę bardzo mi się spodobał, przyczepiony do drzewa, na którym Lisa może odpoczywać. Także tak to wygląda teraz. I chodź, kochana, najpierw zapłać rachunki. W dzisiejszym odcinku, zbierz kwiaty, też to zaznaczymy, zajmiemy się troszkę tutaj naszym ogrodem, sprzedawaniem, bo musimy zarabiać pieniądze, a poza tym, no przez ostatnie trzy odcinki to głównie zajmowaliśmy się jednak panami. Chodź, kochana, tak, cieszę się, że jest czysto, ci się to podoba. W ogóle od spotkania z Dylanem Lisa jest ciągle flirciarska. Zapłać rachunki, kochana. Dobra. E, chodź teraz tutaj. Może zbierz cały plon. Chodź, chodź. Zbieraj.
Pięknie, już w następnym. I co tu byś tu chciała? Buduj więź z pszczołami. Zaznaczymy, jak się nam uda. Już w następnym odcinku zmienimy na razie pewnie aspirację na pokrewną duszę, bo tę aspirację Lisa ma według zasad wypełnić. Ale na razie jeszcze może uda nam się coś tu zrobić. Chodź, kochana, jeszcze tu możesz yy, odchwaszczać teren. Dobrze, i tutaj buduj więź z pszczołami i zbierz miód. I zbieramy. Budujemy więź z pszczołami. Co byś chciała? Naleśniki. No, będą mogły być naleśniki. No, pszczoły cię oczywiście podziałały. Trudno. Yy, I miałaś zebrać miód. Zbierz miód, bardzo cię proszę. Pięknie. I gdzie jest nasza Mili? Chodź do niej. Trzeba ją przytulić. Obdarzyć wyjątkowymi całusami. I myślę, że pójdziecie na krótki spacer.
Oh, you Oh.
O, tak dziewczyny. Cudnie.
Yibs. Emka.
Znowu ci zaliczyło buziaka. Dobra, no. Jeszcze zrób z nią wyjątkową więź i teraz opieka. Wyprowadź krótki spacer. Mam nadzieję, że teraz pójdziecie. Dobra. No to idziemy. Mamy lato, zobaczymy, czy się nam tu jakieś rzeczy popojawiały. Ale mam wrażenie, że u Lisy to... Aha, pnącze winogron, nie winogrona, to są chyba na jesieni. Tak mi się coś wydaje. Którędy ty będziesz szła, kochana? Tędy. Dobra. A tu? Tu też pnącze winogron. Dobra, choć pooglądamy tutaj. O, co tu nam się pojawiło? Kwiat lilii. Yy, aha, czujesz się zbyt nieswojo, ale jest lilia. No mam nadzieję, że zaraz się poczujesz lepiej. Dobra. Yy, chodź w takim razie, yy, podejdź tutaj i zachęcisz do pójścia za potrzebą. Dobrze. Idziesz, kochana? Idziesz. Pięknie. A tutaj co mamy? Mm, tu pomidory chyba rosną. Dobra. Zaraz miejmy nadzieję, ile to po tym ukąszeniu. Dwie godziny. To niedługo nam tu minie. O, zobaczcie. Kogo spotkaliśmy. Jest Pierre i jeszcze grał na skrzypcach przed chwilą.
Zachęć naszą Mili do pójścia za potrzebą. No, możesz na razie, jak ją zachęcisz, to odepniesz smycz. Dobra. Yy, odepnij na razie smycz. Pięknie. I chodź jeszcze tutaj, gdzieś tu były te. Czy nie mamy? Hmm, nie mamy. To chciałabym, żebyś... A, a, bo stoisz w tych, no to nie dziwota, że ci jest. Gdzieś tu miałaś aparat. Zrób zdjęcie. O, zrobisz zdjęcie latarni morskiej. Pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Podnieś. Proszę, Liso. No, wszyscy tu grają. Ja widzę, że to jest jakieś takie miejsce, co wszyscy lubią grać. Pier sobie tutaj usiadł. Dobra. A my poszukamy, zaraz nam powinno przejść to z pszczołami i poszukamy, gdzie była ta lilia. Co tu jest? Tu, tu jest kwiat lilii. Dobra. To chodź, podejdź tu. Dobra, chodź Liso, idziesz? Rozmnożymy sobie żabę. Pięknie. Dobra. I czy uda nam się zebrać lilię? Mam nadzieję. Wyhodowałaś nową żabę i zbierz cały plon. Tak jest. Czy tu jeszcze w jednym miejscu były lilie, czy mi się tylko wydawało? O, tu chyba jeszcze są. Zbierz cały plon, proszę bardzo. Chodź, kochana. A tu? Też lilie, ale jest dużo lilii na Tartosie. Nawet nie wiedziałam. I choć podejdziesz tutaj, może sprzedać kwiaty nam się uda. Oczywiście nie lilie, ale chyba mamy jakieś inne. O! Pier sobie tutaj zamawia chyba coś albo rozmawia z Kamil. Czemu my się nie lubimy z Kamil, to nie mam pojęcia. Dobra. Masz tę lilię, kochana. Tyle czasu na nie czekaliśmy. Chodź, chodź, chodź.
Ooh, Kipsong.
I zaraz zobaczymy. Mhm. Lilii nie. Możesz strelicję sprzedać. No nie wiem, czemu możesz tu sprzedać pietruszkę, ale niech będzie. Zawołaj naszą Mili.
Yargi, Hispa, Hispa, Room.
Dobra. I chodź. E, bardzo proszę, weź na smycz. Co ty tutaj masz? Ręcznie zbierane. Zbieranie tartozyjskich kwiatów. Czy jest coś bardziej uroczego i romantycznego niż zbieranie polnych kwiatów? No zobaczcie, to jest i to jest z gry. Dobra dziewczyny, wracajcie do domu. Matko jedyna, już jest dwunasta. A ledwo żeśmy zdążyły cokolwiek zrobić.
A tutaj po drodze też, a pomidorki tu rosły. Dobra, mamy chyba u siebie pomidory. Mhm. Dobrze. Jesteście? Super. To teraz oczywiście musimy posadzić lilie. Tutaj będą nasze lilie, posadzimy je. Lilie rosną latem, więc będziemy z nich miały sporo pieniędzy. I liczę na to, że wyhodujemy orchideę. Proszę bardzo. A trzy sobie wrzucimy tutaj. Dobra. I chodź, Liso, teraz możesz odepnij smycz i zasiej nasze lilie. Tyle czasu czekaliśmy. Dobra. Siejemy. I podlej teren. I chciałabyś zrobić naleśniki. To zaraz się tym zajmiemy. Czy nasza... O, jeszcze napełnimy i zawołamy Mili. Wyrzucimy oczywiście zepsute jedzenie z lodówki. Wyrzuć zepsute jedzenie. Jak skończysz sadzić. Jeszcze jedno, a tu nam coś możemy ewoluować. Siódmy poziom ogrodnictwa, świetnie, bo musimy mieć maksymalnie rozwinięte. Dobra, a jeszcze tu było do podlewania. I idziesz yy, wyrzucić zepsute jedzenie i miałaś napełnić miskę naszej Mili. A potem sobie weźmiemy gotuj i zrobimy naleśniki. Gotuj. Dobra, pierogi, tosty, talerz pełen protein to nie, jajecznica, a gdzie są naleśniki? Naleśniki, bardzo proszę, zrobisz sobie dla jednej osoby. Rób, rób, rób. A jeszcze musiałaś to usyfić. Eee, co ty tu chcesz? Nie, jeść ich na razie nie będziesz, bo najpierw musisz, kochana, skorzystać. Eee, możesz też wziąć prysznic i dopiero pójdziesz zjeść naleśniki. Dobra, proszę bardzo. No wiem, wiem, idź. Idź, idź. Dobra, zjadaj te naleśniki, kochana. I oczywiście wyczyścisz. A z kim ty mogłabyś gotować? Tego nie wiem. Wypoleruj do perfekcji. Proszę bardzo. Żadne uczucie nie dorównuje temu. No może lubić granie w gry wideo. Dlaczego nie? Lubi, lubi rywalizować, więc może i granie w gry wideo lubi. Czyżby Dylan gdzieś tu był w pobliżu? Pewnie tak. O, nasze lilie już pięknie tutaj. Yy, gdzieś tu możemy coś ewoluować, ale nie wiem co. Czy możemy szczepić? Jeszcze nie możemy, ale możemy yy, sobie nawozić. Proszę bardzo.
Dobra, idź na wóź i stworzymy kompozycję kwiatową. Ciekawe, czy możemy coś z lilii. O, mamy różowe lilie. Proszę bardzo. Tu nam się ewoluuje. Proszę. No jak nam się pięknie... A czemu tu nie poszłaś? Co się stało? Stwórz kompozycję kwiatową. Lilię. No i co? No już postaw naszą Mili. I idź tworzyć kompozycje kwiatowe. Aha, nie możesz podejść. No tak, trawa ci przeszkadza. A teraz lilia, różowe lilie. Czy teraz będziesz mogła podejść, kochana? Tak, no to twórz.
Uh-huh. Markle Fiddle.
Pięknie.
Uh-huh.
Zdobyto styl życia towarzyski. No i super, bo to do naszej Lisy niewątpliwie pasuje. Dobra. Pięknie. Dodaj wazon. Może jakiś jasno-niebieski do różowego będzie ładnie pasował. Dobra. I co my tu jeszcze mamy? Nadaj zapach. To nadamy zapach. Nadaj zapach, proszę. O, ale kliknęłam. Nadaj zapach. Niech lilie pachną fioletową różą.
Arfanayazar.
Dobra. I schowaj do wyposażenia. Co tu chcesz? To zostawimy. I myślę, Liso, że jeszcze na chwilkę poszlibyśmy tutaj. Może jeszcze wieczorową porą ktoś tu przyjdzie coś nam kupić. Podejdź tu, kochana. Idziemy. Mam nadzieję, że idziesz. Idziesz, dobra. Najważniejsze, że mamy wreszcie lilię. Bardzo się z tego cieszę. Ciekawe, czy taką wieczorową porą jeszcze ktoś może przyjść i coś kupować. Gdzie tu jest nasze stoisko? Jest. Umieść w świecie. Zaraz zobaczymy, czy ktoś tu jeszcze przyjdzie coś kupić. Dobra. I teraz mieliśmy gdzieś bardzo dużo kompozycji kwiatowych, tylko nie wiem gdzie. Gdzie są? O, są. Aż sześć. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Może pięć spróbujmy. Wyłóż towar na stoisko. Aha, trzy możesz naraz. Obsługuj stoisko.
Enzo
O, tak.
Ba. Huh?
Rozpocznij sprzedaż uliczną. Zobaczymy, czy ktoś przyjdzie.
Wadida
Już późna godzina, więc może być z tym ciężko. Jakoś wyjątkowo tu pusto. Nikt nie lubi spacerów wieczorami po plaży? Hmm, chyba będzie ciężko. O, jest jakiś pan. Hektor. I jeszcze Patryk. Dobra, no. Hmm, zachwalaj towar. Pani w ciąży też zachwalaj towar. I panu też zachwalaj towar.
Yeah. Rabbit.
O, pojawili się ludzie. Trochę im to zajęło oczywiście. A nie, nawet poszły plusy, a tu minusy. No tak.
Soy.
O, dobra. Wyłóż towar na stoisko.
Wadida Apicola.
Sprzedaliśmy coś jednego.
Afrash. Yebosa Wadida.
To już zawsze coś. No. I czy jeszcze coś się uda sprzedać? No teraz znowu opustoszało. Ja widzę, że oni falami tu przychodzą. Są, a potem nikogo nie ma. No, czy jeszcze ktoś się tu pojawi?
Soshanush.
Ale jeden bukiet za osiemset to już jest... O, jest pan ym, Ronald. Zachwalaj mu towar, kochana.
Safinagraph.
Może coś kupi.
Wosamoino.
Chociaż oni nie lubią tego zachwalania towarów. Proszę, takie piękne kwiaty. Akurat idealne dla żony. O, kolejny poziom charyzmy. Jest, za tysiąc osiemdziesiąt. Pięknie. Jeszcze wyłóż towar. Czyli już dwa bukiety nam się udało sprzedać. No cudnie. O, bardzo nieswoja jesteś, bo romantycznie niezręcznie jest. Kto tu jest? Jacob. O. Mam nadzieję, że nie przemieni... Gdzie ty? Liso, ty sobie nie żartuj. Proszę mi tutaj obsługiwać stoisko. No gdzie będziesz spała? Ty tutaj pracujesz, a nie śpisz. Wstawaj mi z tej fontanny i obsługuj stoisko. Może ktoś jeszcze przyjdzie. Jacob Wolkow wściekły, to nie jest za dobrze. No zaraz będzie się kończyła nasza sprzedaż. Czy jeszcze
Risala Kumbar.
nam się uda? Zachwalaj towar.
Lami.
Takie mam piękne bukiety. Żona będzie zachwycona.
Fenica Fene. Shemul.
No. A ciekawe, czy jeszcze może kupić. Nie, już nie może niestety.
Ariel.
E, no dobra. To kochana, wyczyść stoisko. Dobrze, czy obejrzyj wyposażenie? Nie ma tu. To schowaj do wyposażenia. Świetnie. I będziemy wracać do domu. Dobra. Proszę bardzo.
Wracaj do domu. No mimo wszystko udało nam się sporo zarobić. Jesteśmy. Nasza Mili jest głodna. Czy znów ma pustą miseczkę? Chodź, napełnij jej miskę. Aha, nie możesz, bo ona tu jest. Dobra. Chciałaby mieć szczeniaczki. No nie teraz. Jeszcze chwilkę, Mili. Może kiedyś o tym pomyślimy. Dobra, ty kochana, na... byś sobie zrobiła na kolację coś lekkiego z posiłków. Może tutaj to tako z kalafiora i ciecierzycy. No wydaje się lekkie. Dla jednej osoby. Proszę bardzo. Zrób sobie kolację. A, jeszcze zepsułaś lodówkę. No pięknie. Zaraz zobaczymy, jaka jest jej cena. No niech będzie, zamienimy. Dobra, zjedz to tako. Akurat. Potem możesz tu wytrzeć. Widzę, że tu możesz ewoluować. O, już nam się kwiaty pojawiły. To chyba dzięki e, naszym pszczołom. I sprzedaj wszystko jeszcze zrobimy. Proszę. O tak. Ciężka praca się opłaciła. Ciężka praca zawsze się opłaca. Oczywiście to wstawiłaś tu. Ja to za ciebie pozmywam. Mili, już zjadłaś. Chyba nie jesteś znowu głodna. Dobra. I jeszcze idziemy do ogrodu. Ach, tu nam ten winogron o tak wyrósł. Będę musiała go inaczej ustawić. Proszę. Jeszcze sporo zarobimy. Hmm. Ja gram z modem Trudność Karla i zarabiam trochę mniej pieniędzy niż zarabiałabym normalnie. Gdzie ty idziesz umyć zęby? No dobra, to umyj te zęby, a potem nie, nie chcę, żebyś kroiła, tylko sprzedać wszystko, możesz przyjść tu. Dobra. I idziemy jeszcze do łazienki. I kochani, na tym będę kończyła dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, się, że się Wam podobał. A ja zapraszam Was oczywiście na końcową cutscenkę, na którą wielu z Was na pewno czekało. No w końcu kandydat, który zwiąże się z naszą Lisą, został wybrany przez Was. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia, mam nadzieję, niebawem. Hej, hej!
Heard that crystal cry last night, I didn't know what to say.
All we believed in got swept away. And it hurt so bad I thought, oh, he's got me. Oh, he's got me like an ache. Yes, it hurt so bad I fell down the drain. Now I'm a fake. Ooh, ooh, ooh. Fighter, born to be a rider. He used to call me an all-nighter. Fell to the edge with life. Now shut your mouth, I've got something to say. Not only you, been betrayed in this season. I've got so many miles to walk away. Bleeding, hurting, what's the question? Ooh, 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 ooh. Fighter, born to be a rider. He used to call me an all-nighter. Fell to the edge with life. Fighter, upside down most of the time. I go in and out of the crime. It's my how to be a rider. Now shut your mouth, I got something to say.
Shut your mouth. Get out of my face. Oh, get out from my hips, out from my lips. Oh, fighter, born to be a rider. Used to call me an all-nighter, filled to the edge with life. Oh, fighter, upside down most of the time. It's part of my crimes, my how to be a rider.